Cześć, tu Paweł Regiec i w tym wideo chcę powiedzieć, dlaczego powinniśmy zjadać złożoność czy zjadać dyskomfort naszych klientów. Jeśli chcesz zbudować firmę, która da ci takie przewidywalne, wysokie dochody, da ci spokój, to właśnie musimy, żeby to zrobić, musimy nauczyć się, jak zjadać to, czego nie chcą nasi klienci, czyli ich dyskomfort, ich ból, ich przeszkody. Bo kluczem do długoterminowej takiej dominacji na rynku według mnie nie jest marketing, kluczem jest produkt. Jak to powiedział Benjamin Graham, właśnie w krótkim terminie rynek zachowuje się jak taki konkurs popularności. Ten, kto jest głośniej krzyczy, ten, kto mocniej macha szabelką, ten, kto jest bardziej kolorowy, on może wygrywać w krótkim terminie. Natomiast w długim terminie zawsze rynek wyważa na podstawie wartości, jaką dajemy, na podstawie jakości, więc produktu. Jakby taką długoterminową ta wartość, ta jakość, ona zawsze wynika z produktu, a nie z marketingu. Marketing to jest tylko taki posłaniec, który komunikuje wartość właśnie, czy próbuje zakomunikować wartość naszego produktu. I w związku z tym nasz fokus, nasze skupienie powinno być zawsze na pytaniu, jak konsekwentnie dawać wartość wyższą niż dają inni gracze na rynku. Jak po prostu rozwiązywać te nasze problemy lepiej. I wszystko, o czym będziemy dzisiaj mówili, będzie dotyczyło Twojego produktu i będzie dotyczyło tego, jak bardzo, jak dobrze zjada on właśnie złożoność czy dyskomfort w życiu Twoich klientów. I dobrym przykładem tego jest w ogóle historia firmy Amazon. Amazon na ten moment, oczywiście dzisiaj każdy rozumie wartość, jaką Amazon dostarcza, ale Amazon zjada niewyobrażalną wręcz złożoność i dyskomfort i bierze ten dyskomfort na siebie poprzez to, że mają mnóstwo centrów dystrybucyjnych, logistycznych na całym świecie, poprzez floty, czy to samolotów, czy to samochodów, czy samochodów elektrycznych, czy nawet dronów. Amazon ma ponad 100 samolotów w tym momencie, takich dużych samolotów. I te 100 samolotów to jest więcej niż polskie linie lotnicze LOT. Czyli jedna firma ma więcej dużych samolotów transportowych, aniżeli narodowy przewoźnik całkiem niemałego państwa w Europie. Amazon zatrudnia ponad 1,5 miliona ludzi. 1,5 miliona pracowników. Każdy, kto ma chociaż dwóch, trzech pracowników, wie, że pracownikami musimy zarządzać. To wymaga od nas energii. To wymaga rozwiązywania problemów. I każdy, kto prowadzi nawet mały zespół, wie, że to jest po prostu wysiłek, który musimy włożyć, a nie potrafię sobie wyobrazić, jak złożone jest zatrudnianie 1,5 miliona ludzi. Jak wielki to jest zespół, z ilu on się składa, komórek, jak tam musi być wiele też problemów, które wymagają po prostu rozwiązania. I oni to znowu robią Biorą tą złożoność dla siebie. Nie musieliby przecież tego robić, ale robią to. Amazon ma na swoich magazynach 12 milionów własnych produktów. I znowu mają to, przytrzymują to na tych magazynach, przerzucają między magazynami i robią to wszystko, biorą na siebie ten ciężar tylko po to, żeby na końcu konsument taki jak ja czy ty, żebyśmy mogli sobie kupić jakiś produkt, książkę czy jakikolwiek inny produkt i żeby to mogło być dostarczone nam szybko, bezbłędnie i w jak najlepszej cenie. Tylko po to, żebyśmy mieli łatwiej, oni biorą na siebie cały ten ciężar. No i oczywiście jakby fundamentalnie biznes to jest rozwiązywanie problemów. I konsumenci wydają te pieniądze na różne rzeczy, wydają właśnie po to, żeby albo uciekać od bólu, albo dążyć do przyjemności. Czyli możemy sobie też to zobrazować tak, że konsument jest w punkcie A i on chce dojść do punktu B. Tutaj jest problem, tu jest rozwiązanie, tu jest sytuacja idealna. Tutaj ważę 200 kg, tutaj ważę 100 kg, czyli tyle, ile chciałbym ważyć. I ta droga między A do B to jest proces. Ten proces będzie wymagał wysiłku prawie zawsze. Im większy ten problem, im większa jest tutaj nagroda na końcu, tym większy wysiłek musi zostać włożony, żeby to zrobić, no bo rzeczy nie dzieją się same. I jeśli ktoś chce na przykład schudnąć, czy zarabiać, tutaj zarabia X, tu chciałby zarabiać 2 razy X, to musi włożyć jakiś wysiłek, żeby tą drogę przejść. Musi się czegoś nauczyć, musi coś kupić, musi coś robić, czegoś nie może robić, żeby tego nie sabotować, tych wysiłków. Więc jest ileś tam rzeczy do zrobienia, to jest wysiłek, a my znowu jako ludzie naturalnie, i to nie jest nasza, ja tak na to nie patrzę, że to jest nasza wina, czy jakaś nasza słabość, że my chcemy iść po najmniejszej linii oporu, jako ludzie. Tak naprawdę natura dokładnie w ten sam sposób działa. Wszyscy chcemy minimalizować wysiłek, czyli chcemy mieć szybko efekty, bez wysiłku, najlepiej z gwarancją satysfakcji czy gwarancją efektów. I nie patrzę na to źle, bo widzę też to w naturze. Dokładnie tak samo zachowuje się rzeka, która płynie sobie tak, jak jej jest najwygodniej. Nie tak, jak nam jest najwygodniej, tylko jej. Kropla, która sobie gdzieś tam z gór spływa, ona sobie zawsze, ona nie idzie do góry wbrew grawitacji, ona sobie idzie spokojnie tak, jak jej jest najwygodniej. Przeciska się różnymi ścieżkami tam, gdzie ma najmniejszy opór właśnie. I tak, to jest natura i my też jesteśmy częścią tej natury. Natomiast to, że my jako konsumenci chcemy iść po najmniejszej linii oporu, nie oznacza, że te problemy znikają. Nie oznacza, że tych przeszkód nie ma po drodze. I właśnie wtedy zadaniem nas jako producentów, czyli przedsiębiorców, jest zjadanie tych przeszkód, pokonywanie, przeciąganie ich na naszą stronę. Czyli jeśli sobie wyobrazimy znowu ten przykład, jest osoba w punkcie A, chce dojść do punktu B, no i ona sobie idzie po tą ścieżką, na przykład po tej ścieżce na przykład kupiła twój produkt, czy kupiła twoją usługę i ty jej pomagasz przejść tą ścieżkę. Część rzeczy robisz za nią, część rzeczy ona musi zrobić sama i ona sobie idzie, idzie i nagle Wyrasta przed nią przeszkoda. Ona jej wcześniej nie widziała, nie znała tego procesu i teraz widzi, oho, jest przeszkoda. I trzeba się przez nią przedostać. I teraz część osób oczywiście się jest w stanie wspiąć na to i pokonać tą przeszkodę, natomiast wiele osób ta przeszkoda po prostu zatrzyma. Czasem nawet bardzo mała przeszkoda to jest to, co jakby przechyla szalę goryczy i ta osoba mówi: nie, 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 na to się nie pisałem, to jest za dużo. Ja nie chcę tego wysiłku wcale podejmować jednak. Jednak aż tak bardzo mi nie zależy, albo spróbuję sobie gdzieś indziej. I teraz jeśli ta osoba się tutaj podda, no to nie przejdzie do punktu B, nie osiągnie efektu, no i oceni za to negatywnie właśnie twój produkt, bo to twój produkt był odpowiedzialny za to, żeby to zrobić. Nawet jeśli odpowiedzialność jest po tej drugiej stronie, po stronie klienta, że on jednak musiał zrobić jakiś wysiłek, bo życie nie jest takie kolorowe, nie zawsze mamy pastylkę, która nagle odmieni nasze życie. Musimy zazwyczaj trochę włożyć wysiłku. To nawet jeśli to była jego odpowiedzialność, twojego klienta, to on oceni i tak ciebie. No i finalnie, jeśli ty mu nie dasz efektów, to on pójdzie szukać tych efektów gdzieś indziej albo zrezygnuje ze swojego marzenia, no ale zawsze nie dałeś mu tych efektów, więc nie będzie mógł dobrze powiedzieć o tobie, nie będzie mógł cię polecić, nie napędza jakby też to twojego biznesu. Nie na tym ci na pewno zależy, więc jeśli mamy te przeszkody i zauważamy je, my sami mogliśmy ich nie być świadomi, bo na przykład dla ciebie to nie byłaby przeszkoda, ale dla twoich klientów już jest. Więc wtedy my musimy przypatrzyć się, co to jest za przeszkoda i przesunąć tą przeszkodę na naszą stronę, całkowicie zdjąć ją z drogi, tak żeby ten nasz klient sobie mógł przejść, dojdzie do punktu B, jest zadowolony, wszystko będzie przekazywał, jakby ta atrybucja sukcesu będzie na ciebie spływała, bo to ty, twój produkt mu pomógł, będzie zadowolony, będzie cię polecał i tak dalej, i tak dalej. Więc tak jak mówiłem, to, że klienci nie chcą pokonywać przeszkód, nie oznacza, że te przeszkody znikają magicznie. To jest nasza odpowiedzialność przedsiębiorców, żeby te przeszkody usunąć z ich drogi. No i taka lekcja, która płynie z tego tematu jest taka, że w długim terminie wygrywa ten, kto zamiast przerzucać problemy na swoich klientów, przerzuca je na siebie, pokonuje je za klienta. Czyli nie mówi, a bo mi się nie chce, tak, bo nie rozumiem, ta przeszkoda jest, ale to niech sobie, jakoś sobie poradzicie, tak, dacie sobie radę, bo jesteście dorośli. Tak jest nam zawsze najłatwiej powiedzieć, ale jednocześnie to stwarza szansę dla innej firmy, która powie, a mi się chce i ja się zajmę tą przeszkodą, ja się tym zaopiekuję za klientów, żeby naszym klientom było łatwiej. I klient, jak ta kropla wody, on zawsze będzie podążał tam, gdzie jest mu najłatwiej. Jeśli dowie się, że gdzieś jest inne rozwiązanie, inny produkt, który nie wymaga przechodzenia przez tą przeszkodę, to naturalnie tam klienci będą coraz bardziej płynęli i ta ścieżka się przekieruje właśnie w tamtą stronę.
Więc jeśli chcesz myśleć o sobie, żeby było ci dobrze w długim terminie, żebyś miał dobry biznes, który się napędza, masz zadowolonych klientów, to myśl nie o sobie, tylko myśl o, to jest pewnego rodzaju paradoks, myśl o klientach. Jeśli będziesz myślał o klientach, to tak naprawdę myślisz o sobie, bo na końcu to tobie będzie dobrze, bo to ty będziesz miał świetne życie, świetnie poukładany biznes. Dobrym przykładem tutaj jest, może teraz dam przykład z naszego podwórka. W naszej firmie pomagamy firmom, które sprzedają swoje produkty lub usługi w internecie. To są najczęściej albo sklepy internetowe, typowy e-commerce, albo osoby, eksperci, którzy mają produkty cyfrowe. Czyli po prostu mają, to jest też e-commerce, ale cyfrowy. Produkt nie jest fizyczny, tylko to jest na przykład kurs online. I teraz osoby, którym my pomagamy w tym segmencie, gdzie są eksperci, którzy sprzedają swoją wiedzę, oni są w punkcie A, gdzie często mają albo mają już produkt, ale nie potrafią go wyskalować i dobrze sprzedawać, albo mają po prostu pomysł. Mają wiedzę i mają pomysł i teraz oni chcą przejść od punktu A, od pomysłu, do punktu B, gdzie jest ten finalny punkt, to jest biznes, który jest dobrze poukładany, który jest automatyczny, przynosi systematycznie dochody i stwarza spokój i stwarza dużo czasu na rozwój i na rozwój siebie wewnętrznie, ale też na tworzenie treści i tworzenie czegoś takiego długoterminowego. I po drodze są różne etapy, tak? Musimy zwalidować pomysł, musimy stworzyć ten produkt często, musimy stworzyć system pozyskiwania klientów, musimy to potem dobrze poukładać, musimy stworzyć system skalowania sprzedaży za pomocą reklam, musimy stworzyć system delegacji pracownikom, zatrudnienia pracowników i tak dalej. Jest mnóstwo kroków, które tam gdzieś po drodze są do przejścia, no bo proces jest duży, tak? Jeśli bym się zajął tylko na przykład jak zrobić dobre reklamy, no to nasz proces byłby bardzo krótki, szybka sprawa. Natomiast ja wziąłem na siebie ten ciężar rozwiązania problemu od A do Z w tym przypadku. No i ta osoba, która sobie przechodzi, ona natrafia też na te różne przeszkody, dla różnych osób są różne, ale powiedzmy, że taka częsta przeszkoda to jest technologia. Czyli mamy tutaj eksperta, który zna się na czymś, jest świetny w tym, natomiast on nigdy nie robił marketingu, on nigdy nie robił stron internetowych, on nie wie, co to jest lejek i nawet nie chce wiedzieć. On jak słyszy piksel, to odechciewa mu się, on po prostu nie jest jego bajka, on nawet się nie chce tego uczyć. Nawet jeśli powiem mu dokładnie, jak to zrobić, pokażę mu, to on i tak nie chce tego robić. Więc oczywiście pierwszy krok to było dokładnie pokażę Ci, jak to zrobić wszystko, krok po kroku, dam Ci instrukcję, dam Ci szablony i będziesz mógł to zrobić, ale są osoby, które nie chcą i znowu to jest tak jak natura. Natura tych osób mówi: idź po najmniejszej linii oporu w tym dobrym sensie. Idź tam, gdzie jest flow, idź tam, gdzie ty możesz wykorzystać swoją energię i gdzieś tam swoje zasoby, które masz, jesteś ekspertem w czymś, to nie trać czasu na rzeczy, które cię nie interesują. Więc to jest okej. Pytanie brzmi, jak to pokonać, skoro to jest tak duży problem. I my właśnie to jest to, co my wzięliśmy sobie na radar i w końcu rozwiązaliśmy ten temat. I w tym momencie, kiedy przychodzi do nas taka osoba, to my jej możemy pokazać, jak stworzyć to wszystko, ale jeśli ona mówi, ja nie chcę, to my mamy już dla niej gotowy system, czyli strona internetowa, cały lejek, wszystko jest technicznie gotowe, nawet nie trzeba zakładać konta, wszystko jest gotowe. Trzeba tylko wstawić swoje treści, ale akurat eksperci są w tym dobrzy, oni wiedzą, jakie to są treści, bo oni obsługują swoich klientów i to nie jest trudne dla nich, pomagamy im to wytworzyć. Natomiast od strony technicznej mamy gotowca. Strona, lejki, wszystkie strony, wszystkie przekierowania, wszystkie automatyzacje, wszystkie wysyłki e-maili automatycznych również. Kalendarz, jeśli ktoś chce się zapisać na konsultację z takim ekspertem, no to musi być jakiś system, który to zautomatyzuje i jest jakiś kalendarz, który jest połączony z kalendarzem tego naszego eksperta. To jest znowu jakiś system, to trzeba pointegrować, to trzeba stworzyć albo za to zapłacić. I my to tym też osobom udostępniamy w tym momencie. To jest wszystko dla nich gotowe. Co więcej, nie tylko to jest po prostu tak na pstryknięcie, to jest dla nich już stworzone na starcie, ale to też jest bezpłatne. Czyli my nawet nie to jest po prostu wszystko wliczone w cenę i nie pobieramy za to żadnych dodatkowych opłat. Czyli jakby my znowu, tak jak troszkę śladem Amazona, przerzucamy na siebie całą tą trudność, zespół, który musiałem do tego zatrudnić, pieniądze, które musiałem wydać, zainwestować w stworzenie takiego systemu, w utrzymanie takiego systemu, w rozwój takiego systemu, tylko po to, żeby na końcu komuś było łatwiej. I to jest to myślenie, które przyświecało założycielowi Amazona i to jest też to, które mi przyświeca. I to jest de facto to, co wierzę, że w długim terminie pozwoli wyważyć właśnie na podstawie jakości, a nie konkursu popularności. To samo dotyczy się zresztą reklam. Wiele osób nie chce dotykać reklam, nie chce się tego uczyć i ja to rozumiem i też dlatego my przejęliśmy to od naszych klientów. Czyli w tym momencie to my dla tych ekspertów potrafimy od strony technicznej stworzyć całą od początku, od A do Z kampanię reklamową. Stworzyć, skonfigurować, wytestować, potem optymalizować, analizować, także klient nie musi dotykać żadnych arkuszy Excel, nie musi tego analizować, nie musi wchodzić w jakieś systemy, których nie chce rozumieć. Przekładamy tą złożoność na siebie, po prostu my ją staramy się skonsumować. I takie podsumowanie tego, jakbym miał w jednym zdaniu powiedzieć, to nie myśl o tym, co jest łatwe dla ciebie, myśl o tym, co jest łatwe dla klienta. I zrób tak, żeby to było łatwe dla klienta. Czyli innymi słowy, zrób to, co jest właściwe z punktu widzenia długoterminowego a nie to, co jest łatwe teraz. Bo ja widzę wielu ludzi, którzy mówią mi się, nie, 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 jak komuś się nie chce, to mi też się nie chce. Albo ja tego nie chcę dotykać, ja się na tym nie znam, więc powiem tylko klientowi jakieś tam ogólne takie wytyczne, no zrób stronę, zrób kampanię, tu masz, zwróć uwagę na to i na to, albo no musisz, jeśli prowadzisz rozmowy, no to zwróć uwagę na ton głosu, zadaj kilka pytań, tutaj masz te pytania i w ogóle to musisz trenować. To jest po najmniejszej linii oporu od strony producenta, ale producent, dobry producent zawsze powinien iść po brać tą złożoność, czyli nie iść po najmniejszej linii oporu, tak żeby nasz klient mógł iść po najmniejszej linii oporu. Więc my na przykład dajemy gotowy skrypt. Gotowy skrypt, który jest dokładnie rozpisany proces, jak prowadzić rozmowę, jakie pytania zadawać, na co zwracać uwagę właśnie jeśli chodzi o takie rzeczy niewerbalne podczas rozmowy. I to wszystko jest bardzo, bardzo dokładnie wytłumaczone, wyłożone wręcz, no masz gotowca, bierzesz i możesz czytać z tej kartki po dostosowaniu tam kilku niuansów do oczywiście swojej sytuacji, czego znowu uczę. Więc to są te przykłady tego, gdzie można byłoby pójść na skróty, można byłoby powiedzieć, no po prostu odbębnij te rozmowy i zobaczymy, jakie będą efekty, ale to jest zawsze podejście krótkoterminowe i krótkowzroczne. Więc nie myśl o tym, co jest łatwe dla ciebie, myśl o tym, co jest dobre i łatwe dla klienta i zrób tak, żeby tak właśnie było. Możesz sobie prześledzić, jak wygląda transformacja klienta w twoim przypadku, co jest punktem A, co jest punktem B, jakie są przeszkody tutaj, zidentyfikuj te problemy czy przeszkody, na które twój klient natrafia i zjedz, wyeliminuj jak najwięcej z tych przeszkód, które tam się pojawiają. Ty ich możesz nie widzieć, ale twoi klienci je widzą, więc pytaj swoich klientów, a nie siebie, bo ty masz swoją percepcję, ty możesz być bardzo zaawansowany technicznie i nie postrzegać czegoś jako problem, ale twój klient już tak na to właśnie patrzy. Więc pamiętajmy też, że oczekiwania klientów są takie, żeby było jak najłatwiej. Klient chce tej przysłowiowej tabletki. Klient chce gotowca. On chce po prostu szybkiego efektu bez żadnego wysiłku. Natomiast rzeczywistość jest taka, że te przeszkody tam są. Że niektóre problemy wymagają wysiłku. Szczególnie duże problemy, jeśli rozwiązujemy stworzenie biznesu zautomatyzowanego, który generuje kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy miesięcznie od pomysłu, to to jest duża droga, więc ten wysiłek tam będzie. Natomiast naszym celem jest zrobienie tego w ten sposób i twoim celem też zachęcam, żeby było zrobienie tego w ten sposób, żeby zminimalizować wysiłek klienta, przejąć ten wysiłek od siebie, bo ten ból zawsze będzie. Pytanie, czy przerzucimy go na klienta, czy przerzucimy go na siebie. Jak przerzucimy go na siebie, to będzie wszystko dobrze. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć.